Hej, cześć, witajcie, z tej strony Little Gamer kropka p l i zapraszam Was do oglądania drugiego odcinka z serii Stardew Valley. Jesteśmy z powrotem na naszej farmie, która jest po prostu śliczna. Wystrój domku jest również przekozacki. No i przyszedł nam list. O! No i świetnie. Musimy się udać na plażę. To będzie na pewno rzecz, którą dzisiaj zrobię. Ale tak myślę, że może posprzątamy sobie tutaj trochę na farmie, a w szczególności spróbujemy trochę drzewek pościnać. Chyba nam się coś udało zrobić, albo ewentualnie ten Willy się tutaj zaliczył. Przed piątą. Dobra. Okej. Nie wiem, no tu jest po prostu ślicznie. Idę się przejść, zobaczyć, jak to wygląda. Wow! Tego się nie spodziewałam. Nie no, jest naprawdę, naprawdę ładnie. Można tu przejść? Nie, można przechodzić tylko tędy. Hmm. Może tu jest więcej rzeczy do zebrania. Dobra, chociaż lepiej może nie tracić na to czasu. Myślę, że będziemy mogli dzisiaj jeszcze pos-, posiać jakieś, nie wiem, ziemniaki może tym razem. Co prawda są trochę droższe, ale za to sprzedają się za o wiele więcej. Którą mam? Ósmą. Nie wiem, od kiedy otwarty jest sklep Piera, w sensie od której godziny. Czy tam od dziewiątej? Może. O, pełny ekwipunek. Trawa nam nie jest aż tak bardzo potrzebna. Chociaż w sumie... A, mogłem to zanieść do skrzynki. No ale już nieważne. No też mam nadzieję, że uda mi się nazbierać trochę drewna, ponieważ chcę zbudować tą kładkę na plaży. No dzisiaj mi się to raczej nie uda, ze względu na energię. Ale myślę, że kwestia kilku dni i będziemy mieli. No to dobra. Myślę, że się przejdziemy. Chociaż tutaj mi się nie podoba.
O wiele lepiej. Dobra. Ale najpierw rzeczy do skrzynki. Byśmy... Nie, to można sprzedać. Dobra. Sprzedać. Właśnie. I teraz możemy iść do miasta. Jeszcze tylko zobaczę. Bo mieliśmy się... nie to. Poznawać z ludźmi. Mam nadzieję, że tym razem spotkam kogoś nowego. Generalnie do ich domów, do domów mieszkańców, mam na myśli, można wchodzić do jakiejś tam godziny i od jakiejś tam chyba godziny. Więc z tym nie będzie problemu. Jakby tam nam kogoś brakowało, to ja sobie szybko zobaczę, kogo jeszcze nie znamy. No i dobra. Hmm. czterysta osiemdziesiąt. Ile mi się uda tego kupić? pięć. Dobra. dziewięć. Może być. To sobie zrobimy taką małą grządkę trzy na trzy. Jeszcze chciałabym pójść zobaczyć w jedno miejsce. Wydaje mi się, że w tym lesie, co jest na dole pod naszą farmą, można zbierać takie cebulki, tylko nie pamiętam, czy one były na wiosnę, czy na lato w sumie. Jest do zobaczenia. O, a ciebie znamy. Ciebie chyba też. Dobra. Ciebie znamy? Znamy. A, albo w sumie. No ja myślę, że pójdziemy sobie na plażę teraz. Zobaczyć, co tam Willy ma nam do powiedzenia. I właśnie o, o takie scenki mi chodziło. Przenosi nas do jakiegoś miejsca i dzieje się jakaś akcja. Rozmawiamy z kimś. Bądź ktoś rozmawia z kimś i się dzieją rzeczy z kimś. Można powiedzieć, że tak naprawdę to jest fabułą. To, co oni mówią na co dzień w sumie też, ale te scenki mają jakiś tam ważniejszy wydźwięk mimo wszystko. Dostaliśmy wędkę, ponieważ mu już nie jest potrzebna. I mam nadzieję, że będziemy mogli łowić na naszej farmie. Bo to by było przekozackie.
Oczywiście to nam zabiera energię, ale ten jeden raz chyba możemy sobie pozwolić. O matko, dobra. Szczęście ryba współpracuje z... nie współpracuje z nami. I co mamy? Sunfisha. Słoneczną rybę. Ale jak na razie bardziej ciekawi mnie, czy mamy coś do zebrania na plaży. Ponieważ zbieranie nie zabiera energii i możemy to sprzedać. Go nie znamy. On mieszka tutaj, w tej chatce na plaży. Ile tu było? dwieście? trzysta. Okej. No i jak już mówiłam, mamy tutaj umiejętności w drugiej zakładce. I na przykład no w farmingu, czyli to jak uprawiamy ziemię, na razie nie mamy punktów, bo przynajmniej tak mi się wydaje, że one się powiększają tylko i wyłącznie wtedy, kiedy coś zbieramy. To jest kopalnia, ale nawet nie mamy jej odblokowanej. Zbieractwo, pierwszy poziom, wiadomo, łowienie ryb, no i walka. I każde podnoszenie czegoś daje nam punkty do tego zbieractwa, więc jest to opłacalne, ponieważ za pięć poziomów dostajesz dodatkowe perki. I mi się wydaje, że te cebulki były tutaj na dole. O, to jest w ogóle, patrząc na mapę, tutaj, w tym lesie, tu, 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 jest chyba najlepsze miejsce do zbieractwa, do zbierania różnych rzeczy. Jest tu naprawdę ich mnóstwo. Co za tym idzie, szybciej nam się wbije poziom. I też nie pamiętam, czy te cebulki się liczą w ogóle do zbieractwa. No nie, nie mówcie, że mi się pomyliło. Nie mam już w ogóle miejsca. No i w ogóle jak widzicie te gwiazdki, ryba ma taką srebrną. Są, ale nie ma miejsca. Dobra, musimy iść na farmę. One mają takie odznaki. Czy mam miejsce? Nie mam miejsca. Mam... One mają takie odznaki. I to znaczy, że ta ryba jest lepsza, jest srebrna. Co oczywiście idzie z ceną tej ryby.
Dobra, jeszcze tylko muszę zobaczyć. Hmm, mogę zrobić pochodnie, tylko pytanie, czy to mi coś da? Czy ja mogę to trzymać w ręku i daje mi to światło? Te drzewa są piękne tutaj. Naprawdę bardzo podoba mi się ta nowa aktualizacja. Nie wiem, co jeszcze podochodziło, ale farma jest zdecydowanie udana. Mogę nabrać wodę z oceanu? W oryginale to jest małe bajorko. Pytanie, czy mogę z oceanu? Mogę, świetnie. To idziemy podlewać. Połowa energii, trzydzieści na koncie i trzecia po południu. No prawie czwarta. Najpierw sobie posiejemy. No, dwa przejścia zrobiłam. No trudno, najwyżej się to powiększy. W pierwszych etapach gry nigdy nie dbałam o symetrię i żeby to wszystko ładnie wyglądało, bo to jest po prostu niewykonalne. Nie ma co się bać, że wszystko da się nadrobić. Nie podlewam tych ziemniaków, ponieważ jak się sieje pierwszego dnia i się ich nie podleje, to nic się jakby nie stanie. W sensie one stracą jeden dzień, bo na następny już by mogły być takimi małymi sadzoneczkami, ale nie zwiędłyby, a te już by zwiędły, więc tylko jeszcze tak, żeby trafiać w te już niepodlane, bo tam widzę, że zlamiłam. No i świetnie. O, trawa. Hm. Trawy nie będziemy sprzedawać. Ale myślę, że możemy sobie te narzędzie zostawić. Nie będą nam na razie potrzebne, a zyskamy miejsce w ekwipunku. Tak więc ja idę jeszcze raz pozbierać te rzeczy, które tam zostawiłam.
Trochę się nie mogę połapać w tej farmie, gdzie to trzeba iść. Naprawdę ciekawi mnie, jak będę musiała potem układać sobie budynki i pola uprawne, żeby wszystko pomieścić. No i gdzie to było? To były robaczki, tak. Tu też wyżej były robaczki. Miecz? Trzeba odwiedzić muzeum. No to już wiemy, co będziemy robić jutro. I zagubiona książka? Tu są ścieki, jeszcze są zablokowane. No ale dobrze mi się wydawało, co prawda mało tych cebulek, bo potrafi być tutaj naprawdę mnóstwo. Ale to zawsze trzy cebulki do przodu. Obawiam się, że po ciemku mogę już nic nie znaleźć. Ale tu mi się wydaje, że jest wszystko tak samo. Czyli tak jakby po prostu wzięli i wstawili inną farmę. Nie wiem, dlaczego liczyłam na to, że ogólnie ta wioska wtedy będzie jakaś bardziej piaszczysta czy coś. Chociaż dalej uważam, że jest bardzo ładna i mi się podoba. Myślę, że pójdziemy sobie jeszcze do karczmy. Może kogoś nowego poznamy. Nie pamiętam co ile i w jakim dniu tygodnia, ale mieszkańcy zbierają się w karczmie w jakiejś tam większej ilości osób. Ale naprawdę nie mam pojęcia, kiedy oni to robią. O, go jeszcze nie znam. A, no i jeżeli będziemy codziennie gadać z tymi samymi mieszkańcami, to będzie nam coraz więcej rosła z nimi przyjaźń. W sensie, no ogólnie, z każdym mieszkańcem, z którym porozmawiamy, rośnie nam przyjaźń. Co prawda nie widać tego jakoś drastycznie, ponieważ dalej mamy zero serduszek, ale zawsze to jakieś dodatkowe punkty są. No już dzisiaj gadaliśmy chyba.
A patrząc na to, że jednak trochę tu dni spędzimy, każdy jeden, każda jedna pora roku ma dwadzieścia osiem dni, a pór roku w jednym roku są cztery, więc no nie będę tego liczyć. Tak czy siak mamy dwa lata, żeby zrobić jak największy progres w grze. Ja tak myślę, że sobie pościnam jeszcze te luźne drewienka. Co prawda energia już woła o pomstę do nieba. Dobra, starczy. Cztery. <laughs> Nawet nie mamy stówy. Okej. I teraz robię małą zamiankę. Nie potrzebuję kilofa. Potrzebuję wody. I myślę, że jutro pójdziemy podlać najpierw nasze roślinki, zanim się wszystko pootwiera. Pójdziemy do tego muzeum, a później spróbujemy może połowić jakieś ryby, żeby trochę więcej zarobić. No i też myślę, że tak dwa dni na jeden odcinek to wyjdzie gdzieś tam około pół godziny. Hmm, chyba to jest taki optymalny.